Witam Was serdecznie w moim nowym filmiku i dzisiaj chciałabym Wam pokazać kosmetyki, które są nowościami u mnie. To są rzeczy, które kupiłam sama i które dostałam na Dzień Kobiet. Rzeczy, które kupiłam sama, mam w takim małym kartoniku, właściwie kartonik po kosmetykach z Azji. Także sobie tak wykorzystałam ten karton. I zakupiłam sobie ostatnimi czasy, bo to już trochę, może z dwa miesiące, może półtora miesiąca temu było. I będą to lakiery z, z Orly, które kupiłam w T K Maxxie. Ja Wam pokazywałam wielokrotnie kosmetyki z T K Maxxa, że po prostu lubię ten sklep. I tutaj są takie kolory dwa, myślę, że fajne, fajnie będą wyglądały na wiosnę, na, nawet na lato. Te nawet używałam już chyba kilka razy. I ja je kupiłam na przecenie za trzynaście złotych, także cena po prostu śmieszna, a firma jest bardzo fajna, lakiery też bardzo, bardzo fajnie wyglądają na paznokciach. Kupiłam również dwa produkty z Ziai i to jest ten słynny krem dwadzieścia pięć plus matująco nawilżający. Ja już go zaczęłam używać, możecie zobaczyć, że zużycie jest takie. No i powiem Wam, że jak na razie bardzo dobrze mi się sprawdza pod makijaż, bardzo go sobie chwalę. Natomiast miałam duży problem z tym, żeby go w ogóle gdziekolwiek znaleźć, bo powiem Wam szczerze, że chyba przez to, że jest taki boom na ten produkt, to e, ciężko go dostać w takich normalnych e, drogeriach typu Rossmann czy Super-Pharm. Ja go dostałam w jakiejś takiej lokalnej drogerii i on mnie kosztował chyba w granicach dziesięciu złotych. Oraz kupiłam jeszcze bloker z Ziai. Ja już mam dezodorant w kulce, natomiast chciałam zobaczyć, jak ten, ten produkt będzie się sprawdzał, ale jeszcze go nie otworzyłam, jeszcze go nie używałam, nie miałam takiej może potrzeby. Ale no już mogę powiedzieć tak <laughs> nieoficjalnie, że jestem bardzo zadowolona z tych kulek właśnie z Ziai, także myślę, że będę kupowała więcej. Kupiłam sobie również sztyft do ust z firmy Blistex. No i tutaj też jest jeszcze nieodpakowany produkt, także jeszcze nie wiem, jak on działa i jak się będzie sprawdzał. Oraz skończyła mi się henna, więc szukałam, szukałam takiej, która była tam reklamowana. Może nawet nie to, że reklamowana, ale na YouTubie też o niej było głośno, już nawet nie pamiętam, jak ona się nazywała, taka w kremie. Nie znalazłam jej niestety, nie chciałam kupować takiej zwykłej henny z Deli, więc kupiłam hennę z firmy Verona i ona wygląda w ten sposób, że tutaj ma też taki krem, ma tutaj roztwór, aktywator, który się ze sobą miesza i można chyba uzyskać świetny efekt. Myślę, że taki jak ta pani tutaj ma na opakowaniu. <laughs> Zobaczymy. Także coś takiego. I kupiłam również w T K Maxxie dwa zapachy. Słuchajcie, wiecie, że ja uwielbiam perfumy. I kupiłam sobie właśnie z D K N Y Pure. Jedna, pierwsza to jest, to są w ogóle wody perfumowane, trzydzieści mililitrów. I jedna, pierwsza to jest A Drop of Verbena.
czyli z nutką werbeny, a druga to jest A Drop of Vanilla, czyli z nutką wanilii. I ja już sobie, no tak sprawdzałam te zapachy, ponieważ w T K Maxxie niestety kupujemy coś praktycznie, co najlepiej byłoby wcześniej sobie gdzieś zobaczyć, sprawdzić. Natomiast ja mniej więcej kojarzyłam te zapachy i one wyglądają, buteleczki, flakony wyglądają w ten sposób. Jest to woda perfumowana i ja kupiłam taką jedną buteleczkę za siedemdziesiąt złotych, więc myślę, że jak na wodę perfumowaną z D K N Y, to myślę, że cena jest dosyć niska, więc po prostu oczywiście kupiłam dwie, po co jedną? Nie chciałam się ograniczać do jednej. No i dostałam, słuchajcie, prezent na e, Dzień Kobiet. I dostałam to w takiej torebeczce. Zasugerowałam się tą torebeczką, myślałam, że to będzie, będą kosmetyki doktor Irena Eris. Mówię, wow, super. Ale okazało się, że są w niej kosmetyki zupełnie inne, co wcale mnie nie rozczarowało i nie zasmuciło, ponieważ dostałam takie rzeczy, które bardzo chciałabym spróbować i to jest właśnie C C Cream z Eveline. Ja nie miałam jeszcze z Eveline kremów ani B B, ani C C, więc no, zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Także to jest taki kompleksowo, kompleksowy krem łagodząco nawilżający osiem w jednym. osiem w jednym. Następnie dostałam również z Eveline antycelulitowy taki termowyszczuplanie, serum wyszczuplające. Także nie wiem, czy to była jakaś sugestia. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Ale oczywiście przed wiosną bardzo, bardzo fajnie będzie się sprawdzał. Na pewno y, jakoś przygotuję tą skórę do, do tego, żeby wyglądała troszeczkę ładniej. Mm, tak mi się wydaje. Dostałam również antycelulitowy eliksir wyszczuplający z tołpy z pokrzywką indyjską. No co też mnie cieszy tak naprawdę, bo już mamy ten produkt z Glossy Boxa właśnie z tołpy i bardzo sobie go chwalę. Ale wiecie, ja już niedługo zaraz wskakuję na rower, ja uwielbiam jeździć na rowerze i y, lubię stosować takie właśnie specyfiki do ciała, które troszeczkę pobudzają właśnie pracę y, w momencie, kiedy wykonujemy jakiś, jakąś czynność fizyczną, czyli, e, czyli właśnie jakieś antycelulitowe, wyszczuplające. Ja uważam, że wtedy właśnie podczas naszego aktywnego wysiłku takie produkty mają rację bytu i wtedy najlepiej się sprawdzają. Moja jest taka opinia, bo same oczywiście nie zdziałają zbyt wiele. Oraz ostatnim, ostatnią rzeczą będzie maseczka nawilżająco, rozświetlająca również stopy. Tutaj są dwa, dwie saszetki, także na, na, na pewno będzie mi, mam nadzieję, że będzie mi służyła, ale bardzo się z niej cieszę. To jest maseczka Botanic Amaranthus. Także fajnie, cieszę się, że mogłam takie właśnie tutaj rzeczy znaleźć i sobie wypróbować. No i to by były wszystkie moje zakupy, czy też podarki, z których bardzo się cieszę, niezmiernie się cieszę i mam zamiar również o tym Was informować, jak one będą się u mnie sprawdzały. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, pa pa!